Która woda jest najlepsza?
Przekonajmy się.
Mamy tutaj pięćdziesiąt kilka wód kupionych w różnych sklepach w Polsce, w Gdańsku. I mam nadzieję, że dowiemy się, która z tych wód smakuje najlepiej. Dzisiaj pomogą nam w tym
Janeczeq.
Ola.
Sebastian.
Marcepan dwa sześć.
Kari pięć pięć pięć.
SimmonDobber.
To będzie, to będzie długi test. Ale na dole na pewno macie timestampy czy coś. No dobra, no to przechodzimy do, do testu. Zaczynamy od wód marki sklepowej. Jest tego troszkę. Yy, to co? To oaza na początku. No to zdróweczko.
Ale to przybicie, halo, halo, halo. Przybicie, przybicie musimy.
Boże.
Ale to tylko raz, bo ja nie chcę tego robić, ja chyba sobie polał mniej.
No nie, nie. Dobra, z pierwszym można się przybić.
Ej, właśnie, Seba, co to jest?
No bo ja już sobie wypiłem troszkę.
No, no, jasne.
No co wypiłem to? No widać jak tutaj.
A, ciepłe!
No woda jak woda dla mnie, to nawet nie jest gorsza woda, tylko woda jak woda.
Czuję. To jest top. No woda jak woda.
No taka kranowa, no.
Okra.
Następne. Netto.
Woda jak woda.
A. To samo. Woda Saguaro z Lidla. Inaczej smakuje.
Taka lepsza.
Jak dla mnie?
Lepsza? Myślisz, że
Nie?
Jak dla mnie gorsza.
lepsza? Dla mnie też gorsza.
Ale też gorsza.
Ja, ja nie lubię, jak moja woda smakuje gównem.
<laughs> Teraz Spar.
Oj.
Bardzo niedobra.
O fu.
Mm.
Czuć jakby była, próbowałaby być gazowana.
No, wypierdalaj.
No,
Co w niej jest takiego dzikiego?
Już wam mówię, co w niej jest dziwnego. Dużo wodorowęglowodanów. siedemset dwadzieścia miligramów na litr, to jest dużo. Bo, do, bo normalnie to miały po trzysta, a to ma siedemset dwadzieścia. Kaufland.
I pomogł.
Ale tu kamień czuję jakiś taki.
No.
Ale mniej niż w tamtej.
Dla mnie bardziej woda jak woda, na pewno nie z... Ja bym postawił po środku.
Czyli tak tu.
Tak.
No.
Carrefour. Tak tutaj?
Tak.
Już, już się...
Bo ta była gorsza dla mnie, ta chyba bardziej dawała bąbelkami.
No.
Mm-mm.
Jak można takie zbrodnie na wodzie popełniać?
No właśnie.
No.
Mm-mm.
Lewiatan. Jak dla mnie, jak to smak.
Taka zwykła.
Może ma taki dziwny posmak jak dla mnie.
No, ma trochę.
No dobra, to
Ma lekko dziwny posmak.
Dlatego jest na końcu tych.
jest
Cytując klasyk, woda jak woda.
woda źródlana Auchan zdróweczko.
Woda jak woda moim zdaniem.
Też dla mnie woda jak woda, no.
No.
Nic nie czuć.
Dla mnie, dla mnie chyba...
Totalnie nic.
Nie wiem, czy... Jest pod tymi, bo te jakoś
Tak, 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 tak.
Tak.
średnio smakują.
Te są top.
Ale lepsza od tej, czy nie?
Myślę, że tak minimalnie.
Mm, tak lepsza.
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 Dobra, mineralna Auchan.
Mm-mm.
Dalej.
No, ona jest chyba jedna z gorszych.
Ale aż tak?
No.
Nie, nie wiem, nie wiem, czy jest gorsza od
Na końcu tak...
Nie, gorsza od tej
Nie, ta, ta, ta.
To, to jest ta sama woda, więc...
nie jest, nie?
Na końcu kałużą wali.
Bez tego.
Ta, ta różnica jest proporcjonalna.
Bez kitu, nie?
No.
No.
Wystarczy już.
To są wody niedobre, a to są wody akceptowalne, bo nie, nie, nie piliśmy póki co wody, która jest taka pyszna, ale nie wiem, czy taka będzie.
Idzie w ten, w tą stronę, ale nie z tego. Jak nie?
Przechodzimy dalej.
Teraz kategoria wody w szkle.
Muszynianka.
Ale nie gaz. Uhuhu.
Tak chuj że jest za plecy.
Mhm.
Porównujemy wody niegazowane, czyli ta źle smakuje.
No.
Dyskwalifikacja.
Dyskwalifikacja, bo jest gazu.
No nie, no tutaj trafia.
Dyskwalifikacja, to jest gazowana.
A
Na...
Ona ma bardzo dużo minerałów.
Ale mówiąc szczerze, smakuje lepiej niż część tamtego gówna.
Weroni mineral.
Nie jest dobra.
Mhm.
Czuć jakiś smak, to nie jest woda, to jest coś do, do, dodatek do tego.
To nie jest woda.
Jakiś...
To nie jest woda.
Ma jakiś...
No lepsza od tej.
No tak, jak dla mnie tutaj, ale nie tutaj.
Tak.
No, taka...
No to jest taka też
Pijalna.
Tak.
Woda jak woda.
normalny ten.
Cisowianka pod sam czubek, właśnie.
Trzeba to
Dajemy plusa.
Teraz nie rozlej.
docenić. No woda jak woda.
No, ale dobra woda.
Dobra woda.
Mhm.
Woda, woda jak woda.
Smaczna woda.
Kinga! Mój faworyt, od razu po oazie.
Okej.
Lechu, twoje zdrowie. Dobra, pijemy. Zawiodłem się.
Ćwiczenia.
Za tą.
Tak.
No.
Za to, no.
Przed muszynianką.
No ja.
Aż tak daleko?
Ja bym nie dał aż tak daleko.
No, to, dobra, tak tu.
No.
Znaczy, bo to jest woda jak woda, tylko trochę gorsza.
O kurwa.
No praca.
Aquapana jakaś droga woda. Smacznego. Dobra jest.
No.
Dobra woda.
Top.
Cokolwiek.
Dobra, topówka, topówka,
Dla mnie tu.
Dobrze smakuje, no.
topówka, no.
No. Lepsza niż Oaza.
No.
Odważne stwierdzenie.
O, kontrowersyjna opinia.
A nie uważasz tak?
Nie. Ja nie pamiętam, co smakuje.
Żywiec zdrój niegazowany.
No żywiec jak żywiec. Dobry.
Żywiec, dobry.
Woda jak woda, serio.
Dobry.
Moim zdaniem na równi z tym, no bo to było dobre i to było dobre.
Nie.
On tam coś wyczuwa.
Ja bym dał pod tymi dwoma pierwszymi. Na trzecim miejscu.
Znawca.
Na trzecim?
Na
Ja
Koneser.
trzeci.
bym dał na drugim, ja nie wiem.
Ja też na drugim.
Egzekwo na drugim?
No, mi bardziej przed Cisowianką bardziej mi smakowało to.
Bal przed nawet.
No.
O, wypowiedz się.
O!
Kurwa, żeby różnicę w ogóle jakąś dostrzegasz, naprawdę.
Wow, jaka uprzejmość, jestem w szoku.
No powiedz coś.
Nie no, może być tu.
Lecimy dalej. Teraz mamy testy najbardziej znanych e, wód w sklepach. Rodowita.
Dobra.
Jest fajna.
Fajna.
Coś w tym jest, no.
No, jest ok.
Damy tak tutaj, może pójdzie wyżej. Zobaczymy. Staropolanka osiemset.
Mhm.
Kropla bez kitu.
Będzie git.
No woda, no.
Woda.
Woda jak woda.
Lepsza od Rodowity, czy gorsza od Rodowity?
Nie, mi się wydaje, że to jest
Gorsza.
Gorsza.
gorsza, nie?
Muszynianka.
Ogólnie.
Nie, fu.
Ona jest obrzydliwa. Na łęcie.
Fajna.
Dobra.
Dla mnie to.
Ok.
No, dobra.
Dla mnie to.
Ale czy topie? Nie wiem, Rodowita mi bardziej smakowała.
Nie wiem, czy to. No.
Rodowita lepsza, drugie miejsce.
No.
Lepsza niż Beskid.
Tak.
Dobre jest.
Muszynę.
Jest najlepsza z tych wszystkich, które nazywają się muszyna, muszynianka i
No.
Mhm, mhm.
tak dalej.
Tak, ale jest niedobra.
Ale wciąż jest niedobra.
To nie jest gazowana.
No, jest tak, jest tak tutaj.
Jest tak tutaj, nie?
To znaczy tu jest większy odstęp, ale tu są butelki.
No, w sensie smakuje jak woda jeszcze.
Jurajska.
Ej, a była już zapowiedź analizy, czy jeszcze nie? No, że kiedyś miała wyjść analiza.
No kiedyś będzie.
No będzie.
No dobra.
Też taka woda jak woda.
Dobra, za Beskid.
Nie wiem.
No.
Mój brzuszek bardzo się cieszy, że dostaje coś, co nie jest kolą.
Ja się na, ja bym się napił.
Żywiec Zdrój. Mm.
No.
W sensie...
Nie wiem, czy przed czy za dziwnie?
Tak dziwnie, dziwnie tak.
Dziwnie.
Trzecia chyba.
Dziwnie.
Nie wiem, moja ulubiona woda, więc ja się nie będę... <laughs> Ja mam bias, ja to piję od piętnastu lat.
Takie.
Dla mnie, dla mnie fajna, ale no to, to gdzie myślisz, Wojtek, żeby to dać?
Ja bym to dał trzecie chyba.
No.
No, może być trzecia.
No, tak. Kubuś Water. Ona ma jakiś dziwny posmak.
Ale czuć to. No.
No, taki...
Jej.
Taki kurwa plastiku?
No, taki że...
A no możliwe, tak na koniec.
Taka niskiej jakości kranowa.
To taki...
Nie no.
Nie no, za tym nie, przed tym.
Ale
No tu, tu, tu,
Przed tym.
tak, tak blisko.
ale mówię, tak, tak tutaj, nie?
No tak się mogą przytulić.
Ale to dalej może iść dalej w lewo.
Nata Aqua. Mi smakuje.
No.
Ma coś takiego w sobie.
Ale dobrego czy niedobrego?
Nie, nie znam.
Jak dla mnie jest git.
Ma, ma jakiś dziwny posmak, prawda? Jest okej.
Faktycznie.
Ale...
Jakby mi się wydaje, że tu będzie ok.
To jest miejsce specjalnie dla niej.
Jeden, jeden.
Ustronianka. No woda jak woda dla mnie, nie czuję nawet posmaku.
No.
No.
Ktoś czuje?
Ja nic nie, ja nic nie czuję.
Okej.
No, czyli...
Nic, nic tam nie ma.
Czyli tu.
No.
Przed aqua?
Tak, bo ona miała posmak, a ta nie ma posmaku.
No.
Cisowianka!
Woda.
Bez posmaku.
No.
Udało się.
Taka na poziomie kropli bez kitu trochę.
No.
Dawaj tu.
Czyli na teren.
Jest niedobre.
Ale nie ma po posmaku.
Ona...
Czy ma?
Ona jest... Oj, Kubuś Water.
Przed, mu, przed Muszyną. Albo Kub...
No, no tak, przed muszyną tak.
No.
Kubuś, Kubuś walił plastik, może jeszcze przed Kubusiem, bo Kubuś plastikiem walił.
Dobra, prawda. Muszynianka znowu nie zaskoczyła, a Rodowita pierwsza woda zaskoczyła. Teraz mamy wody, których nikt nie zna, ale też były do kupienia. Zaczynamy od piwniczanki, bo już trzy testy piw nagraliśmy.
Nie tego chciałam
Nie robi wrażenia.
Kurde,
Święcicki.
Dobra.
Dobra.
Woda jak woda.
Ale ma jakiś posmak, ale no póki co jest lepsza. Krynka!
Kran.
Jakieś coś ma takiego dziwnego.
Kranowa, no.
No.
No tak, teraz na koniec poczułem.
Kranowa vibe.
Oj!
Ups, to wygląda jak płyn do prania. Laguna Biała. Nie no, nie jest zła.
No.
Woda jak woda.
Ten gaz na początku przeraził.
Chyba tu.
No.
No, przed ręką.
Nic szczególnego.
Zakopiańska.
Mm. Jest taka gorzkawa.
Niedobry posmak.
No.
Bądź górą.
Ja nie wiem, czy ona nie jest gorsza od piwniczanki.
Serio?
Nie wiem. Nie wiem.
Nie, piwniczanka gorsza.
Wydaje mi się, że nie, chociaż...
No, pro, no w sumie tam to była tragiczna.
Pomorzanka.
No jo!
Jo, jo.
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 W lewo
Jo.
Jo.
jest.
Dawa.
Ale ona jest niedobra.
Ale ona jest obrzydliwa, ona idzie na sam koniec.
Ona jest gorzka.
Jak jakieś lekarstwo?
No.
Ej, ale my robimy hierarchię wód czy języków programowania, bo w sumie... W sumie w tym i w tym się zgadza.
Ale to jest gorzkie.
Smakuje jak...
Kojarzy.
To musi być na końcu zestawieniu.
Przechodzimy do przedostatniej serii.
Sprawdź, czy nagrywanie jest.
Tak.
Sprawdź, bo ja nie chcę tego powtarzać.
Ojej, bo nie było.
Chciałbym w tym momencie pozdrowić Cui.